W tym odcinku pokażę, jak skonfigurować EtherChannel, czyli taką formę agregacji łącza wykorzystywanego w sieciach z przełącznikami. Tutaj mamy pokazaną topologię, adresy, W LANy. Zrobimy sobie W LAN numer dziesięć, W LAN dwadzieścia i W LAN numer tysiąc. Ten W LAN z trzema dziewiątkami pominę. On w ćwiczeniu jest wykorzystywany do tego, żeby wszystkie nieużywane porty tam się w nim znalazły. No więc oczywiście na początek trzeba przejść do trybu konfiguracji globalnej i w pierwszym kroku utworzyć sieci W LAN na przełączniku. Ja ich nawet nie będę nazywał, tak żeby było sprawniej. Dodam, że przełącznik S dwa jest już skonfigurowany, żeby to wideo nie ciągnęło się w nieskończoność. W tym momencie y, mamy W LANy zrobione. No to trzeba skonfigurować i aktywować interfejsy zarządzania na każdym z przełączników. W tym przypadku na przełączniku S jeden to zrobię. Tak jak tutaj widać. To jest oczywiście zgodnie z tabelą adresacji, która była na wcześniejszym slajdzie. No, w następnym kroku trzeba przypisać sieci W LAN do odpowiednich interfejsów przełącznika. A no właśnie, najpierw interfejsy przełącznika, bo ja już tutaj chciałem robić te łącza trunkowe, więc na chwileczkę exit i jeszcze raz. Interfejsy w przełączniku, w którym ja tutaj robię konfigurację, troszeczkę inaczej się nazywają niż na, pokazane na tym slajdzie. Nazwa tych portów jest właśnie taka jak G jeden zero i kolejne numerki. Więc ustawiam ten port szósty w trybie dostępowym, przypisa-, przypisując mu W LAN numer dwadzieścia. Następnie przechodzę do konfiguracji magistrali osiemset dwa jeden Q pomiędzy przełącznikami. Jak widać na rysunku, na tym slajdzie, są to interfejsy jeden i dwa, dlatego wybrałem ten zakres. Mamy tutaj łącze trunkowe. Oczywiście trzeba w ramach tej konfiguracji łącza trunk ustawić natywną sieć jako W LAN z numerem tysiąc w naszym przypadku. Takie było założenie. No, trzeba oczywiście dopuścić ruch wybranych sieci. W naszym przypadku są to sieci W LAN z numerami dziesięć, dwadzieścia i tysiąc. Tak, zdecydowanie lepiej zadziała, jak nie będzie literówki oczywiście. No i właściwie w tym miejscu możemy przejść do utworzenia EtherChannel. Co niniejszym właśnie zostaje tutaj pokazane, jak zrobić. Trzeba go aktywować i właściwie agregację mamy zakończoną. Teraz możemy sobie wyświetlić na, na przykład informacje na temat y, tych interfejsów trunkowych.
To, czego oczekujemy, no a czego jeszcze w tej sekundzie nie ma, to na dole mamy tam P O jeden, czyli ten dodatkowy taki port. On za chwileczkę się zaktualizuje. Byliśmy szybsi niż sprzęt. Teraz jak to wyznaczymy, wpiszemy ponownie, to widać, że już jest informacja o tych V LANach. No, możemy sobie jeszcze dodatkowo wpisać polecenie show EtherChannel summary, żeby zweryfikować konfigurację EtherChannel. Jak widać, efekt, który uzyskaliśmy, jest ten, który był oczekiwany. Jak widać, sieci komputerowe są bardzo proste.